Witam. W tym materiale chciałbym pokazać, jak zdemontować mikrostyk w Oplu Meriva. Mała rzecz, a potrafi napsuć krwi. Przede wszystkim należy ściągnąć poszycie tylnej klapy bagażnika. W tym poszyciu jest kilka klipsów, które bardzo mocno trzymają. Niestety jeden z nich mi się urwał. Natomiast należy uważać na te plastikowe prowadzenia, które na ostro wchodzą w same drzwi tylne. Kolejną rzecz. Mikrostyk jest umiejscowiony oczywiście w elemencie w maskownicy ze znaczkiem Opla. Tam mamy pięć, sześć śrub, z których należy odkręcić nakrętki. Nie trzeba na przykład zdejmować w tym momencie silnika. Wydałoby się, że on też gdzieś tam ingeruje w mocowanie tej zaślepki, jednakże nie. Jeżeli chodzi o sam mikrostyk, żeby go wypiąć, to należy w tym miejscu, w tym miejscu zwolnić dwa zaczepy, jeden i drugi. Nie chcę to teraz robić, bo przy pomocy jednej ręki ciężko mi to zrobić. Na początku jest to rzecz niewymienna, czyli jeżeli kupicie osobno mikrostyk, to musicie się liczyć, że musicie przelutować. Natomiast ja metodą chałupniczą zdjąłem osłonę. Taka jest gumowa osłona. Za chwilę ją zaizoluję. Wpuściłem kilka kropel W D. Poczekałem, aż preparat zadziała i obecnie po podłączeniu mikrostyk ponownie zaczął działać. Zobaczymy, na jak długo.